Całem materiał na gorąco. Wczoraj motocykl przyjechał. Jest to moja Honda Gold Wing z dwa tysiące piętnastego roku w wersji limitowanej, rocznicowej na czterdziesty, czterdziesty rok powstania Goldwinga. No zawsze chciałem w, ty, w tej kolorystyce. Yy, jeszcze udało mi się w takiej konfiguracji, której się nawet nie spodziewałem. Motocykl ma nawigację, ma A B S, yy, poduszkę powietrzną. Także na szybciutko pokażę, jak to wygląda. Nie jest jeszcze ani wyczyszczona, ani przygotowana do sezonu. Wszystko pomalutku. Pokażę teraz, jak to wszystko się ma. Wersja rocznicowa w pięknym ubarwieniu bordowo-czarnym. No, dla mnie ten motocykl jest przepiękny i chyba dla wielu y, użytkowników. Y, no, ale to w sumie no, kwestia gustu. Wszędzie mamy tutaj emblematy informujące właśnie nas o tej wersji limitowanej. Na fotelach, na fotelu, tutaj na tej zaślepce, na kluczyku. No wszędzie mamy, wszędzie mamy to zaznaczone, żebyśmy czasami się nie pomylili. No z tyłu również generalnie motocykl oprócz tego przyjechał jeszcze z trzema kaskami, które pokażę za chwilę. Yy, tak jak już mówiłem, poduszka powietrzna, co w Stanach też nie jest standardem. Yy, muzyczkę sobie wyłączymy. No nawigacja oczywiście. Dla wszystkich niedowiarków. Przebieg dwadzieścia sześć tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć, podparty yy, księg-, książkami serwisowymi z Hondy. No licznik trzeba będzie zmienić z kilometrów na, z mil na kilometry. Yy, co tam jeszcze planuję? No wiadomo, tam mocowanie na telefon, kubek. Yy, tutaj będzie dołożone oświetlenie, również lampy LEDowe z tyłu. Bagażnik już jest zamówiony, z czasem deflektor tylny, bo tutaj go też nie ma. No i oparcie, oparcie kierowcy. No oczywiście spacerówki. I aha, światła też już LEDowe mamy tutaj białe do kierunkowskazów. No i szyba V-Streama z czasem, no ale to nie wszystko naraz. Musimy najpierw się nacieszyć, nacieszyć jej, jej wyglądem. No tutaj otwieramy kuferek.
W kuferku mamy oczywiście książka serwisowa, instrukcja z nawigacji. Tutaj jak już w tych rocznikach jest z pendrive'em, możemy sobie słuchać muzyki. Tutaj mamy jeszcze dołożone torby. W drugim kufrze zestaw kluczy serwisowych. A tu jeszcze mamy oczywiście w schowku mój przyjaciel Mario wrzucił drugi kluczyk. Trzeci jest schowany tak, żeby w razie czego tu jakiś klucz serwisowy. Nie wiem, co to w ogóle jest. Muszę się dopiero zdoktoryzować. Zestaw imbusów. Też chyba jakiś strasznie potrzebny. No i tyle, no reszta no to standard, podgrzewane manetki siedzenia. Yy, co my tu jeszcze mamy? No nawigacja, poduszka. Yy, no i tak tyle, no. Tak to widzicie. Wszystko się pięknie prezentuje. No ogólnie jakieś tam małe niedociągnięcia są, trzeba będzie to przepolerować. Trzeba będzie nałożyć ceramikę. No i myślę, że będzie nas już teraz cieszyć. No jest to Goldwing, który jest na naszym logo, na naszych koszulkach. No i też to była taka motywacja, żeby prezes go miał. Pokażę Wam jeszcze kaski i kończę. No widzicie, jeszcze przyjechały te trzy kaski. Tutaj z zestawami od razu głośno mówiącymi. No widzicie, jeszcze przyjechały te trzy kaski. Tutaj z zestawami od razu głośno mówiącymi. Z takimi fajnymi kablami. Nie wiem, gdzie one są. Gdzie tu jest włącznie również z regulacją. No nie ma tego. Jak widzicie, motocykl jest już u mnie. Przepłynął siedem tysięcy kilometrów, żeby wylądować na polskiej ziemi. No będziemy, będziemy go upiększać. Będzie wiele filmów, które będziecie mogli z nich czerpać informacje, korzystać, inspirować. Na chwilę obecną tak na szybko wrzuciłem. Jestem mega zadowolony. Motocykl jest w stanie perfekcyjnym. Parę tam tylko takich spraw pielęgnacyjnych i, i tyle. No nic, cóż, pozdrawiam. Niebawem następny film. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta i nowy rok dla miłośników Hondy Goldwing oraz dla całej mojej grupy. Trzymajcie się, cześć.